Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Jako że pojawiła się nowa aktualizacja fabrycznej nawigacji w Kia, zapraszam na film. Powiemy sobie, co się zmienia i jak zaktualizować. Zapraszam do oglądania. Aktualizacja dostępna jest do wszystkich samochodów z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego czwartego i starszych. Wyjątkiem jest nowa Kia Sorento, która już w tej chwili otrzymała aktualizację oprogramowania. Reszta samochodów z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego piątego otrzyma aktualizację jesienią tego roku. Moim zdaniem najwięcej zmienia się w, przy samochodach elektrycznych. Mowa tutaj o planowaniu podróży. Zapraszam do oglądania. Aktualizacja oprogramowania, sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Co się zmienia? Sprawdźmy. Najpierw dwie opcje, e, dwa sposoby aktualizacji, albo over the air i tutaj dwie takie aktualizacje dostępne są do nowego samochodu gratis. Później trzeba zapłacić abonament. Samochód sam nas poinformuje o tym, że nowa wersja oprogramowania jest dostępna. Druga metoda, ręczna aktualizacja przy pomocy U S B. Wchodzimy na stronę update kropka kia kropka com i tam jest cała instrukcja, a my też sobie za chwilę pokażemy, jak to dokładnie zrobić. Przejdźmy póki co do tego, co się zmienia. E, przeciwdziałanie utracie połączenia, czyli tutaj nowa funkcja. Jeżeli samochód czy modem, e, wbudowany w samochodzie straci łączność, będzie miał, e, możliwość we własnym zakresie uruchomienia ponowne modemu, czyli możliwe, że ten reset przyciskiem, który robiliśmy w razie utraty połączenia, nie będzie już konieczny. Tutaj dużo się zmienia w kwestii samochodów elektrycznych, up-, usprawnienie działania planera podróży dla pojazdów E V, czyli elektryków. E, poprawiono szybkość kalkulacji trasy, logika wyboru stacji ładowania została poprawiona i to jest ważne. E, system będzie liczył ładowanie tylko do osiemdziesięciu procent, czyli to szybkie ładowanie na ładowarkach o dużej mocy. I to ma dla mnie, uważam, duży sens. E, importowanie, eksportowanie książki adresowej, tutaj jakieś zabezpieczenia, przygotowanie baterii do ładowania, podgrzewanie baterii, kondycjonowanie, e, i są dostępne nowe scenariusze aktywowania podgrzewania baterii. E, wyłączenie systemu I S L A przez długotrwałe wciśnięcie przycisku mute na kole kierownicy. Póki co Sorento, czyli jedyny z Model Year dwa tysiące dwudziestego piątego. Reszta samochodów z Model Year dwa tysiące dwudziestego piątego Sportage, e, no w zasadzie wszystkie modele z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego piątego, tą funkcję, to usprawnienie, czyli przyciskiem mute wyciszamy I S L E, e, otrzymają prawdopodobnie jesienią tego roku. No i tutaj aktualizacja tylko, która tyczy się E V dziewięć i przyszłych modeli z nawigacją C C N C, czyli tutaj również nowa Kia Sorento, nowy dostawca treści muzycznych SoundCloud, e, informacje o stacjach ładowania dostępne na podzielonym ekranie, regulacja głośności, powiązanie regulacji głośności w telefonie i w aucie. To by było na tyle. Przejdźmy do, do praktyki. Wchodzimy na update kropka kia kropka com, pobieramy Navigation Updatera. Tu jest cała instrukcja. Można zmienić język na polski. Proszę. Przygotuj się do aktualizacji, pobieranie Naviga-, Navigation Updatera, uruchom program Update, Navigation Updater, pobierz nawigację i później, e, idziemy z pendrive'em do samochodu. Ja już mam tego Navigation Updatera pobranego, więc nie będziemy przez to przechodzić. Myślę, że sobie każdy z tym poradzi. E, ale najważniejsze jest to, żeby wybrać dobrze wersję oprogramowania. Wchodzimy w Navigation Updatera, proszę bardzo. Wybieramy model, który nas interesuje. Ceed, E V sześć, E V dziewięć, Niro. Ważne jest, czy mamy H E V-a czy P H E V-a. Tu jest różnica, tak samo z elektrykami. Sportage, H E V, P H E V tutaj też jest ważne. Dla roku modelowego dwa tysiące dwudziestego, a nie, tu każdy model, każdy model ma swój rok modelowy, nie ma tutaj żadnego problemu. My sobie zaktualizujemy na podstawie, na przykładzie Kia Sportage, czyli Sportage H E V dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tak jak powiedziałem, model year dwa tysiące dwadzieścia pięć, e, otrzyma aktualizację nawigacji jesienią tego roku. Klikamy OK. Dysk twardy, rozmiar danych pendrive'a wpinamy dalej. No i oczywiście tutaj będzie pytał o to, e, czy pobrać, e, czy może, że tak powiem, sformatować sobie ten dysk. Plik aktualizacji jest tymczasowo zapisany na dysku twardym, OK. Brak wystarczającej ilości miejsca na dysku twardym, e, czyli tu by trzeba było oczyścić trochę dysk. Ja tego nie będę robił, po prostu wezmę od kolegów z serwisu pendrive'a z pobraną aktualizacją. Sprawdźmy, jak to zaktualizować. Czas na praktykę. Mapa wgrana na pendrive'a. Zaktual-, zaktualizujemy sobie naszą ekspozycję. Chociaż w sumie już nie ekspozycję, bo samochód sprzedany w przyszłym tygodniu do wyjazdu, to pan Andrzej przynajmniej odbierze z aktualną nawigacją. Odpalamy samochód. Wpinamy pendrive'a w środkowe gniazdo. Brak dostępnych plików multimedialnych, tak ma być.
Rozpocząć aktualizację systemu infotainment i albo aktualizujemy teraz na odpalonym silniku. Pamiętajcie, że ta aktualizacja potrwa, obstawiam jakieś pół godziny, czterdzieści minut. Nie będziemy mieli wtedy dostępu do kamery, muzyki, albo aktualizacja po wyłączeniu pojazdu. Ja z reguły wybieram tą opcję. Aktualizacja po wyłączeniu pojazdu. Rozpocznij aktualizację. Aktualizacja została zaplanowana pomyślnie. Jeśli nośnik z aktualizacją zostanie odłączony lub poziom energii akumulatora jest niski, aktualizacja zostanie anulowana. OK. Wyłączamy samochód. Po wybraniu opcji zakończ aktualizację, ekran się wyłączy i rozpocznie się aktualizacja nawigacji. Nawigacja wyłączy się automatycznie po aktualizacji. Może nie zakończ, a start po prostu. To rozpocznie, później będzie później, ale sprawdźmy sobie szczegóły. Aktualizacja będzie kontynuowana po wyłączeniu pojazdu. Podczas aktualizacji działanie wszystkich funkcji, w tym kamery cofania dźwięku, będzie ograniczone. Całkowity czas aktualizacji dwadzieścia minut. Obstawiam, że pół godziny zejdzie. Rozpocznij aktualizację. Pliki aktualizacji są weryfikowane. Nie usuwaj urządzenia U S B, to ważne. Wrócimy za jakieś dwadzieścia minut. Minęło siedemnaście minut. Sprawdźmy, jak nam idzie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma sparowany samochód z mm, aplikacją Kia Connect, ta aplikacja nas poinformuje o tym, że samochód zakończył aktualizację oprogramowania. Czyli osiemnaście minut i mamy sześćdziesiąt sześć procent. Ale teraz w miarę szybko te procenty idą. Minęło dokładnie dwadzieścia minut. Sprawdźmy, jak nam idzie z aktualizacją. Mamy siedemdziesiąt osiem procent, czyli już prawie. To już jest drugie odliczanie i z doświadczenia wiem, że to już powinno pójść szybko.
Tak, kamera jest niedostępna, ale czujniki powinny działać. No i tutaj już aktualizacja faktycznie postępuje szybciej. Nawigacja zaktualizowana. Zaktualizowano czternastego ósmego, wersja oprogramowania dwadzieścia cztery zero siedem dwadzieścia sześć, czyli z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Normalnie powinno się nam tu jeszcze wyświetlić taka, mm, w sensie podsumowanie aktualizacji i skrót do informacji, co się zmieniło w oprogramowaniu, ale możliwe, że z uwagi na to, że samochód nie ma aktywnego Kia Connect, to nam tutaj nie wyskoczy. Dziękuję, do następnego. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.